Czy uda mi się wygrać, używając tylko i wyłącznie randomowych broni? Dzisiaj to sobie sprawdzimy. Ale zanim to, jeżeli po tym odcinkiem zrobicie rekord lajków, to w kolejnym odcinku kupię dosłownie każdą broń w Rivals. Dobra, także jak widzicie, zaczęła się runda, no i oczywiście bierzemy tutaj sobie wszystko randomowe. No i jak widzicie, wziął mi się tutaj shotgun, yy, shorty, no i inne takie podstawowe bronie. Także okej, idziemy tutaj teraz na tego typka, no i mam nadzieję, że uda mi się wygrać, bo ja w sumie jestem dość dużym nubeczkiem w Rivals, no i może mi się nie udać. Ale zaraz, gdzie ten ziom w ogóle polazł? E, what, go tutaj dosłownie nigdzie nie widzę. E, dobra, to jest trochę sus. E, dobra, tu się schowałeś. Ej, no i on gra jeszcze z tego, z R P G, no nie, on jest totalnym no skillem, no i mnie załatwił. Nie no, ten gościu mnie teraz totalnie wkurzył. Teraz muszę go załatwić, no bo jak można grać z R P G? Ta broń jest tak nieskillowa, że totalnie można kogoś na hita załatwić, dosłownie nie mając umiejętności. I okej, załatwiłem tego nubeczka. No i teraz sobie na niego lecimy. Mam nadzieję, że on nie weźmie jakiejś innej broni, chociaż w sumie lepiej by było, jakby wziął jakąś inną broń zamiast tego R P G. No ej, no i on ciągle we mnie nawala tym głupim R P G-iem, ale go na szczęście załatwiłem, let's go! Dobra, no i teraz sobie może do niego pójdę od góry, wtedy by było mi w sumie łatwiej, będę go mógł wtedy nawalać od góry, tylko gdzie on jest? Gdzie on znów się schował? Ej! No i mi znów dużo zadał, ziom, no i go załatwiłem, let's go! Teraz moim challenge'em jest nie zginąć do końca tej rundy, chociaż chyba mi się to nie uda, jak teraz patrzę, bo on dosłownie tym R P G-iem mi prawie całe życie zabiera, tylko gdzie on jest? Okej, on tutaj widzę, bierze moją taktykę, ziom. Nie łaź, nie skacz u góry tak jak ja. Ej, no i mnie jeszcze nawala, gdzie on jest? Ej, jak on ucieka, ziom. Okej, załatwiłem go, Pietra rządzi. Ej, co jest? Została już ostatnia runda. Ej, może uda mi się zrobić ten challenge, żeby nie zginąć do końca rundy. Dobra, także lecimy na tego ziomeczka, tylko on pewnie znów gdzieś do góry polazł. Okej, nawalamy go, iś, no i go załatwiam, w ogóle był chyba awkiem. Dobra, pierwszą rundę o dziwo udało mi się wygrać, ale zobaczymy, jak będzie z następną, bo jeżeli zginę, no to okaże się, że jednak jestem nubeczkiem. Dobra, wziąłem sobie znów jakieś randomowe bronie i w ogóle wzięła mi się teraz broń, którą sobie niedawno kupiłem i dosłownie teraz nią gram pierwszy raz. Także mam nadzieję, że ona będzie jakaś O P, bo jeżeli będzie nubowska, no to znów przegram. Okej, ziomuś, gdzie ty jesteś? Dobra, nawalamy cię. Ej, on prawie mnie załatwił, ziom. Ała. Ej, dopiero teraz zauważyłem, że wziął mi się tutaj Mołotow, także może będę mógł go załatwić z Mołotowa, także okej, nie wiem, jak go tutaj palnąć, prawie bym w ogóle spadł, ale dobra, spróbuję go kogoś podjechać z tego Mołotowa, także idziemy do niego. Hej, mordeczko, where are you? Hello! No i nara, ziom. Ej, on, jak on mnie z tego R P G zawala, ale go na szczęście załatwiłem. Dobra, o dziwo mam już dwa punkty, bo na początku myślałem w sumie, że totalnie przegram, ale jednak dzięki mojej taktyce yy, raczej tak łatwo nie przegram. No i nawalamy go. Aha, i mnie załatwił. Ej, dobra, teraz jest się stała mega ryzykowna rzecz, dlatego, że mamy dosłownie remis z tym gościem. No i teraz muszę się bardziej skupić, bo ten gościu widzę też tutaj tak na mnie kampi. O, o, gdzie on? Gdzie ty jesteś? Nie, ja też się będę chował, nie ma. Że on będzie mnie nawalał z R P G, a, a ja co, będę y, gorszy? Nie, no nara.
Załatwiłem go i prawie on by mnie załatwił. Dobra, muszę go jeszcze raz załatwić, bo żeby nie mieć znowu z nim jakiegoś głupiego remisu, okej? O, o, co on, co on jakąś flarę mi tu postawił? Co to jest w ogóle za broń? Ej, właśnie, napiszcie, jak się nazywa ta dziwna broń, co takie coś stawia, nie wiem, jakieś chmury. Ej, ziom, czy cię coś pokiełbasiło? Au, ej, to jest mega niemiłe i mnie załatwił, nie mam znów z nim remis. No nie, najchętniej też bym se wziął teraz R P G i go załatwił, bo on dosłownie jest nubeczkiem, tylko przez tego R P G ciągle mnie załatwia i on tylko kampi tam, także no to jest w sumie mega nubowe. Także okej, załatwiamy go. E, what, co ja zrobiłem? Ej, ja go trafiłem tym R P G-iem. Jakim R P G-iem? Znaczy tą... No nie, i znów mnie załatwił, on wygrywa. Ej, dobra, teraz on mnie wkurzy. Ja teraz będę tutaj sobie tylko siedział, nawet nie będę do niego szedł, bo skoro on kampi, to teraz go załatwię metodą, którą on sam robi, czyli kampienie. Po prostu będę tutaj cały czas kampił, na niego czekał. No i zobaczymy, może wtedy uda mi się wygrać, no bo ja nie mogę zginąć, wtedy będę nubkiem. Ej, ten gościu do mnie przylazł i on nawala ciągle z tych głupich R P G-ów, go załatwię i mamy remis! Ej, dobra, spróbuję znów tutaj kampić, tak jak wcześniej, ponieważ teraz muszę wygrać, no i nie mogę też zbytnio ryzykować, bo wtedy przegram, a dosłownie mamy remis. Idę z tym gościem łeb w łeb, na zmianę się ciągle załatwiamy, no i teraz muszę go załatwić, teraz no już nie ma, muszę, muszę bardziej poważnie do tego podejść, okej? Ej, jak on się mnie boi. Nie, nie, spadłem, nie! Przez moją głupotę, że on mnie zwalił tym R P G-iem, przegrałem, nie! Ej, no przed chwilą wyzywałem R P G, a teraz sam muszę grać R P G-iem, no nie, no to jest akurat już mega słabe, no ale niestety taka broń mi się wylosowała, to z takim muszę grać, no i teraz jestem do tego na najgorszej moim zdaniem mapie, ponieważ tutaj ciągle grają sami snajperzy, tylko teraz gdzie ten snajper? O, tu jesteś, mordeczko, dobra, nara, dobra, nawalamy go, e, aha, jeszcze nie trafiłem, no w sumie to było trochę nub, nub, nubowe, dobra, nawalamy go, ej, serio on nie umie grać, czy on serio jest takim nubeczkiem? I załatwiłem go, let's go! Ej, ten gościu chyba jest totalnym nubeczkiem, także dam mu może trochę fory, no i na początku jedziemy go z tego shorty nawalać, żeby nie było, bo w sumie to trochę słabo, że ja gram ciągle z tego R P G, a on dopiero zaczął w to grać. Aha, jeszcze coś do mnie po rusku gada, nie no. Dobra, ten gość jest totalnym nubeczkiem, bo to przez to, że go trochę buluje z tego R P G, więc w sumie trochę słabo i dam mu trochę fory, bo to jednak jest trochę smutne, że on y, ciągle nie może mnie y, y, załatwić przez to, że ja z tego głupiego R P G go nawalam, no ale sorry mordo, no takie życie, ej, on się chyba jednak odpalił, on jednak chyba udawał tylko nubka, ej dobra, to jednak skoro udawałeś ziom, to muszę cię załatwić, nara, ej no jak on ucieka i wygrałem, okej. Dobra, teraz ostatnia runda, no i w sumie ciekawe, czy dałbym radę go załatwić z rąk, w sumie z rąk mega łatwo się załatwia, jeżeli ten, chociaż on ciągle ucieka, on nawet do mnie nie podchodzi, on mega dystans trzyma, także no chyba jednak będę musiał go już do końca tym R P G-iem załatwić, także okej, idziemy. Okej, tylko gdzie on jest? Gdzie on jest? Czy on serio się teraz gdzieś schował? On chyba serio się mnie chyba przestraszył. On dosłownie, on ani razu mnie nie zabił, on ma zero killów. Ej, tu się schowałeś, mordeczko. Nie no, ziom, z siebie coś chyba pokiełbasiło, okej. Ej, gdzie on jest? Ej, gdzie on jest? Ej, on mnie chyba załatwi jednak. Ziom, nie, nie możesz mnie załatwić. Nie dam ci tego killa.
Aaa, nie! Nie, ej, dobra, on mnie załatwił, on się odpalił, mnie załatwił, what? Ej, dobra, to mnie już zaskoczyło, że on dał radę mnie załatwić. Myślałem, że będzie miał za, cały czas zero punktów, a jednak nie, jednak cały czas mnie załatwia, także muszę teraz do niego iść i go w końcu finalnie załatwić. Tylko gdzie on jest? Aha, tu, tu się schowałeś. Ziom, okej, dobra, nara, nie ma, nigdy nie zadzieraj z Pietrasem.